Kurde, czyli ja zapierdalam, a twoje pieniądze pracują zamiast ciebie? Szymon, mieliśmy lecieć na wakacje, a ty jakieś obligacje kopulacyjne kupiłeś? Kasiu, obligacje korporacyjne. Ja pożyczam firmie pieniądze, a oni mi płacą odsetki. Tak jak bankom, tylko tym razem to ja jestem bankiem. Ech, nie rozumiem. Ty im pożyczasz, a oni ci spłacają z procentem? Tak, dokładnie. Na przykład firma buduje magazyn. Potrzebuje 5 milionów złotych. Wydaje obligacje, czyli pożyczki. I ty jej dajesz kasę? Zamiast mi? Tak, ale nie całą, tylko tyle, ile chce. A po roku dostaje kapitał plus odsetki, na przykład 9-10% rocznie. Czyli ty siedzisz, nic nie robisz, a kasa rośnie? No tak, bo moje pieniądze też mają etat. Ale Szymon, ryzyko jakieś jest? No jasne, jak w życiu. Dlatego wybieram spółki, które faktycznie zarabiają, a nie te z memów. Kurde. Czyli ja zapierdalam, a twoje pieniądze pracują zamiast ciebie? No Kasiu, widzisz, różnica między nami jest taka, że ja mam pracowników w moim portfelu.